Siema, z tej strony Dorih. W tym filmiku pokażę wam, jak wrócić z Lordan z powrotem do Azylu Nieumarłych. Jedyne, co musimy mieć odkryte, że tak powiem, dostępne, to skrót właśnie tutaj z kaplicy do kościoła. Przywołujemy tą drugą windę, chociaż nie wiem, czy z tej pierwszej się da, zawsze korzystałem z tej, dlatego zaczekamy. No, jedź. I jadąc tą windą wyskakujemy wcześniej, o właśnie tutaj. Teraz musimy się pobawić w parkour. Skaczemy tutaj na filar. Przechodzimy ładnie po schodach. Tutaj na dachu leży klucz, który otwiera drzwi właśnie tam w azylu, które wcześniej były, które są zamknięte po prostu. No i teraz po prostu musimy udawać jajko. Za pierwszym razem może to trwać trochę dłużej niż teraz, więc nie przejmujcie się, po prostu zaczekajcie i kruk właśnie tak jak teraz przyleci po was i was zabierze. No i oto jak wrócić z powrotem do azylu. Dzięki temu, że tutaj wróciliśmy, mamy dostępnego nowego bossa. No i właśnie możemy otworzyć zamknięte wcześniej drzwi i oczywiście chyba najważniejsza rzecz tutaj to snuggly, który jest tutaj zaraz po lewej stronie na klifie. Jeśli wam się przydał, jeśli wam pomógł w czymś ten filmik, to zostawcie lajka, suba. No i dzięki za oglądanie. Na razie.